Witam w kolejnym poradniku. Dzisiaj zajmiemy się dodawaniem obiektów. Otwórzmy sobie nasz projekt. Klikamy prawym na World i wybieramy Load On. W ostatnim poradniku zapomniałem dodać słońce, więc zrobię to teraz. W tym celu stwórzmy sobie nową warstwę. Uruchamiamy Asset Browser i wyszukujemy. Wybieramy sobie na przykład Mesh Sun i przeciągamy na naszą platformę. Teraz musimy uruchomić cykl doby. Wchodzimy w zakładkę Tools, World Environment, zaznaczamy opcję Enable, Area Environment 0 i możemy zaobserwować, w jaki sposób słońce przemieszcza się wraz z określonym czasem. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób dodać most. Powiększę sobie troszkę ten płaskowyż, żebym mógł po środku zrobić jakiś wąwóz. Teraz wchodzimy w zakładkę Scenę. Żeby zachować porządek, stwórzmy sobie nową grupę i warstwę.
Ja sobie wybiorę na przykład ten. Przeciągamy go i wybieramy Add Static Mesh. Teraz musimy go odpowiednio dopasować do naszego terenu. Żeby ciekawiej wyglądał, dodajmy do niego jeszcze dwa dodatkowe elementy. Teraz skopiuję sobie do niego Path Area, żeby Geralt mógł się po nim poruszać.
Zaznaczamy nasz obszar, klikamy prawym Copy i kopiujemy w wyznaczone przez nas miejsce. Teraz musimy jeszcze ten obszar odpowiednio zmodyfikować. Pamiętajcie, żeby zawsze tworzyć ten obszar większy od naszego obiektu i delikatnie obniżyć go pod poziom, żeby nie mieć później żadnych problemów z poruszaniem się. Teraz możemy uruchomić już naszą grę. Wchodzimy w zakładkę Tools, Navigation Mesh, Select All, Collect Geometry, Generate Navigation Mesh, Filter Mesh i możemy uruchomić grę. Jednak zapomniałem jeszcze o jednej istotnej rzeczy. Musimy ustawić parametr dla obiektu, żeby Geralt mógł się po nim poruszać. W tym celu wchodzimy w zakładkę Scenę, zaznaczamy nasz most, wchodzimy w zakładkę Properties i tutaj mamy opcję Path Engine Collision Type, musimy ją zmienić na Static Walkable. I tak z każdym elementem. Jeszcze raz musimy pamiętać o Navigation Mesh. No i teraz bez żadnych problemów możemy podróżować po naszym moście. Teraz dodamy sobie jakąś chatkę. Wchodzimy w scenę, nowa grupa dla domu, nowa warstwa i szukamy sobie jakiejś chatki.
Możemy zauważyć, że żeby tą chatkę teraz ładnie dopasować do naszego terenu, musimy się trochę pomęczyć. Jednak jeśli zaznaczymy opcję Snap to Terrain lub Snap to All, wtedy dopasuje się ona do poziomu naszego terenu. Żeby móc się poruszać po tym terenie, ponownie musimy pamiętać o skopiowaniu obszaru. No i teraz możemy śmiało śmigać po naszym terenie. Dziękuję za uwagę. Jeżeli komuś się podobało, łapka w górę, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.